mam pięćdziesiąt pięć lat i moje miejsce jest w Splicie, tam gdzie kamienne domy chłoną słońce, a powietrze pachnie solą i suszoną lawendą. Przynajmniej tak zawsze myślałam. Mój mąż, Mate, zawsze uważał inaczej. Dla niego moje miejsce było tam, gdzie on kazał. Ostatnio to miejsce było po prostu nieważne. Dziś jest środa, jeden z tych dni, kiedy fiaka, ten błogosławiony stan dalmatyńskiego lenistwa, nie przynosi ulgi, tylko potęguje wewnętrzne napięcie. Siedzimy w naszej konobie, gdzie z sufitu zwisają wędzone przód, a ja staram się podliczyć zyski z tegorocznych oliwek. Mate ma minę, jakby już dawno mnie skreślił. W naszym małżeństwie przez te trzydzieści lat były cisza i burze. Ale zawsze wracałam do oliwek. To był spadek po mojej babie, ziemia, którą pielęgnowałam własnymi rękami, wiedza o tłoczeniu oliwy, która przechodziła z matki na córkę. Mate zawsze uważał to za babskie zabawy, podczas gdy on zajmował się poważnym interesem, wynajmem apartamentów dla turystów. Ale to oliwa przynosiła nam stabilny, choć skromny, dochód przez całą zimę. Kiedy powiedziałam mu, że musimy zatrudnić kogoś do pomocy przy zbiorach, bo sama już nie daje rady, on po prostu wybuchnął. Wino, które pił do obiadu, dodało mu odwagi, której trzeźwy Mate nigdy by nie miał. Właśnie wtedy, kiedy poczułam, że to kolejna burza, położyłam telefon na stole, włączając dyskretnie dyktafon. To był odruch. Odruch kobiety, która wie, że musi się bronić. Znowu te twoje oliwki. Krzyknął, uderzając pięścią w stół. Ceramiczny dzbanek z wodą podskoczył. Zamiast zajmować się poważnymi sprawami, marnujesz pieniądze na te krzaki. Jesteś stara, Kaja, niepotrzebna, a twoje pomysły są nic nie warte. Czułam, jak cała krew odpływa mi z twarzy. Moje pięćdziesiąt pięć lat nagle stało się ciężarem, o którym on tak chętnie mi przypomniał. Odgarnęłam kosmyk włosów, które Mate zawsze uważał za zbyt jasne na prawdziwą dalmacyjkę i spojrzałam mu w oczy. Jego twarz była czerwona od wściekłości i rakii. Twoje miejsce jest w śmieciach. Ryknął. To słowo, to jedno słowo, rozbiło we mnie trzydzieści lat życia. Zbieram śmieci po Mate, sprzątam ten dom, gotuję jego ulubioną paszticadę, a on uważa, że moje miejsce jest w śmieciach. Telefon nagrywał każde słowo. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Po usłyszeniu tego słowa, w konobie zapadła taka cisza, że słyszałam szum krwi w uszach. Mate po chwili, widząc moją kamienną twarz, odchrząknął i zaczął udawać, że nic się nie stało. Wziął kawałek proszutu i zaczął żuć, ignorując fakt, że właśnie spalił naszą wspólną historię.
Ja jednak już nie mogłam udawać. Wstałam powoli, nie mówiąc ani słowa. W Kroatii tradycja nakazuje, że kobieta znosi w milczeniu. Wiek nauczył mnie, że milczenie jest czasami głośniejsze niż krzyk. Podeszłam do telefonu, wzięłam go do ręki i po raz pierwszy od lat poczułam w sobie ten młodzieńczy ogień, który gasił Mate. Poszłam do najchłodniejszego pokoju w domu, pokoju mojego Dydi, dziadka, który zawsze był moim azyłem. Usiadłam na starym drewnianym krześle i odtworzyłam nagranie. Głos Mate był nie do zniesienia. Brutalny, pełen pogardy. Jesteś stara, Kaja, niepotrzebna, a twoje pomysły są nic nie warte. Twoje miejsce jest w śmieciach. Słuchając tego, zrozumiałam, że to nie była jednorazowa awantura. To było podsumowanie jego wizji mnie i naszej relacji. Miałam pięćdziesiąt pięć lat, całe życie poświęciłam rodzinie, domowi i temu skrawkowi dalmatyńskiej ziemi, który Mate chciał zamienić na betonowe apartamenty dla bogatych Niemców. To nagranie nie było dowodem jego wściekłości, to był dowód jego pogardy. Odetchnęłam głęboko, czując, jak gorycz narasta w gardle. Mate mógłby mnie obwiniać za wszystko, za niedosoloną jucha, zupa, za to, że nie znoszę rakii, za brak słońca zimą. Ale nie mógłby obwiniać mnie o to, że nie jestem wystarczająco dobra. Nie po tym, jak nagrał swoje słowa. Przez całą noc nie spałam, pijąc tylko wodę i patrząc na gwiazdy nad Adriatykiem. Zadzwoniłam do mojej kuzynki Anki w Zagrzebiu. Jest prawnikiem, choć zajmuje się głównie prawem handlowym. Wiedziałam, że to skomplikuje sprawę rozwodową, ale jej siła i determinacja były mi teraz potrzebne. Opowiedziałam jej o nagraniu, o oliwkach, o pięćdziesiąt pięć latach, które czuły się jak osiemdziesiąta. Anka milczała, a potem powiedziała tylko jedno zdanie. Kaja, przyjedź do Zagrzebia. Zabierz ze sobą tylko nagranie i miłość do swoich oliwek. Zajmę się resztą. To był pierwszy raz od lat, kiedy poczułam, że moje miejsce nie jest w śmieciach, ale w walce o własną godność. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Podróż ze Splitu do Zagrzebia pociągiem była długa, ale kojąca. Zabrałam ze sobą małą walizkę i słoik mojej najlepszej oliwy. Jadąc przez Likaseni, patrząc na zmieniający się krajobraz, po raz pierwszy poczułam się wolna, mimo że jechałam na największą konfrontację w moim życiu. Opuściłam nasze małe miasteczko tuż po wschodzie słońca, kiedy Mate jeszcze spał po wczorajszej awanturze. Zostawiłam mu list, wróciłam na swoje miejsce. Zostawiam ci ten dom i apartamenty, ale zabieram moją godność i oliwki.
Wiem, że to było dramatyczne, ale po pięćdziesięciu pięciu latach miałam prawo do odrobiny teatru. Biuro Anki w Zagrzebiu, nowoczesne i pełne szklanych ścian, było całkowitym przeciwieństwem naszej kamiennej konoby. Kiedy usiadłam naprzeciwko niej, poczułam się jak nieśmiała dziewczynka, a nie kobieta, która wychowała dwójkę dzieci. Anka, młodsza ode mnie o dziesięć lat, emanowała spokojem i pewnością siebie. Podała mi filiżankę mocnej kawy, której zapach przypomniał mi kawiarnię na placu Bana Jelačića. Pokaż mi to, Kaja, powiedziała cicho, ale stanowczo. Podałam jej telefon, a ona włączyła nagranie. W tle słychać było bzyczenie muchy i mój cichy oddech. A potem głos Mate, twoje miejsce jest w śmieciach. Anka słuchała do końca, bez emocji. Kiedy się skończyło, odłożyła telefon i spojrzała mi prosto w oczy. To nie jest tylko dowód na obelgę. To jest dowód na przemoc emocjonalną, która trwała latami. Zastanów się, Kaja, jak on traktował cię przez całe życie? To nagranie pomoże nam to udowodnić. On myśli, że to ty jesteś śmieciem. Udowodnimy mu, że to jego słowa są nic nie warte. Poczułam ulgę, ale i lęk. Mate jest szanowanym człowiekiem w naszej społeczności. Kto uwierzy nagraniu w porównaniu z jego dobrą reputacją? Anka uśmiechnęła się. Wiesz, co jest piękne w prawie? Liczą się dowody. A on dostarczył nam najlepszy. Nasz plan był prosty: zażądać sprawiedliwego podziału masliniku, gaju oliwnego i odszkodowania za lata pracy, a nagranie zachować jako broń ostateczną. To będzie nasz kroatyjski rakija o dużej mocy, podany w odpowiednim momencie. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. W Zagrzebiu, z dala od szumu cerczci i zapachu suszących się fig, czułam się jak na innej planecie. Minęły dwa tygodnie, odkąd uciekłam, a Mate zadzwonił tylko raz. Nie był zmartwiony, był wściekły. Jak śmiesz zostawiać mnie i ten dom? Wracaj, Kaja. Co za wstyd na całe nasze miasteczko. Jego głos był głośny i pełen pretensji, ale brakowało mu tej prawdziwej furii, którą słyszałam na nagraniu. Właściwie to wolałam, kiedy krzyczał. Ta wymuszona troska, ten społeczny nacisk były gorsze. Anka, siedząc obok mnie, włączyła głośno mówiący i robiła notatki. Właśnie na tym polegała jego gra, na manipulowaniu opinią publiczną, nagraniu ofiary w oczach sąsiadów. W Dalmacji, jeśli kobieta odchodzi od męża po trzydziestu latach, to ona jest winna. Wiem to.
Wyobrażam sobie, jak teraz w Šibeniku, w każdej kawiarni i na każdym placu, Mate opowiada swoją wersję. Mówi, że jestem zmęczona, że starość uderzyła jej do głowy, że to chwilowy kryzys psychiczny. On, Mate, ten szanowany właściciel apartamentów, jest oczywiście wzorem cierpliwości. To boli, o wiele bardziej niż obelgi. Boli mnie utrata szacunku ludzi, z którymi jadłam peku i świętowałam Sveti Nikola. Ale Anka powtarzała mi, nie walczysz z plotkami, Kaja. Walczysz z dowodami. A dowody są po naszej stronie. Złożenie pozwu o rozwód i podział majątku było jak przekroczenie rzeki. Nie było już odwrotu. W pozwie Anka nie skupiała się tylko na pieniądzach, ale na wkładzie emocjonalnym i fizycznym w prowadzenie masliniku. W Chorwacji tradycja rodzinna często ignoruje pracę kobiety, uważając ją za naturalny obowiązek. Anka walczyła o uznanie tej pracy. Gdy wracałam do nagrania, słowa „twoje miejsce jest w śmieciach” stawały się dla mnie paliwem, nie obciążeniem. To był cichy gniew pięćdziesięciopięcioletniej kobiety, która postanowiła odzyskać swoje życie. Odpowiedź Mate na pozew nadeszła po trzech tygodniach. Był to dokument gruby i pełen pomówień. Jego prawnik, staromodny starszy pan z żądaru, napisał, że jestem niestabilna emocjonalnie i że moje żądania majątkowe są absurdalne, biorąc pod uwagę mój rzekomy brak wkładu w prawdziwy biznes rodzinny, czyli wynajem. Najgorsze było to, że Mate próbował wciągnąć to nasze dorosłe dzieci, Iwanę i Tomislawa. Iwana mieszka w Rijece i, niestety, ma tendencję do wierzenia ojcu. Zadzwoniła do mnie zapłakana. Mamo, dlaczego to robisz? Dlaczego niszczysz ojca? Przecież on jest tak zmęczony. Czułam się rozdarta. W Chorwacji więzy rodzinne są święte, a ja byłam postrzegana jako ta, która te więzy tnie. Wytłumaczyłam Iwanie, że Mate nie tylko mnie poniżył, ale przez lata ukrywał część dochodów z apartamentów. Anka odkryła, że przez ostatnie pięć lat Mate miał tajne konto w Dubrowniku, na które przekierowywał część gotówki. Pieniędzy, które powinny należeć także do mnie, jako do współwłaścicielki majątku wspólnego. Kiedy powiedziałam to Iwanie, w słuchawce zapadła cisza. To nie była już tylko kwestia obelgi, ale wieloletniego, cynicznego oszustwa. W międzyczasie Mate próbował tradycyjnych metod. Zadzwonił do naszego kuma, Josipa, szanowanego starszego pana, żeby ten poszedł ze mną na kawę i przekonał mnie do powrotu. Kiedy Josip zadzwonił, zaproponowałam mu, że przyjadę, ale pod warunkiem, że przesłucha coś ważnego. Zgodził się. Odtworzyłam nagranie. Na twarzy Josipa widziałam szok. On, który zawsze wierzył Mate, nagle zobaczył inną stronę swojego przyjaciela.
Sramota, wstyd, przecinek wyszeptał. To było więcej niż się spodziewałam. To nagranie zaczynało działać. Zbliżał się dzień pierwszej rozprawy wstępnej. Był to ten moment, kiedy dwie strony stają naprzeciw siebie w formalnym, zimnym środowisku sądu w Zagrzebiu. Tego ranka ubrałam się starannie. Nie w moją tradycyjną, luźną odzież, którą nosiłam w Masliniku, ale w elegancki, jasny kostium. Miałam pięćdziesiąt pięć lat i chciałam wyglądać na kobietę, która wie, czego chce, a nie na zmęczoną żonę. To był mój pancerz. Anka, moja prawnik, była moim mieczem. Ostatnią rzeczą, którą zrobiłyśmy przed wyjściem, było ponowne przesłuchanie nagrania. Siedziałyśmy w jej biurze, gdzie słońce wpadało przez szyby. Anka włączyła je, a ja poczułam ten sam zimny dreszcz, który przeszedł przeze mnie w tamtą feralną środę. Mate był głośny i okrutny. Anka patrzyła na mnie uważnie. Kaja, powiedziała, to jest twoja prawda. On myśli, że to tylko dowód w kłótni. On nie wie, że to jest klucz do wszystkich jego kłamstw, także tych finansowych. Ten człowiek nie ma szacunku do ciebie, do twojej pracy, do niczego, co jest twoje. To słowo, śmieci, to kwintesencja tego, jak cię traktował. Wzięłam głęboki oddech. Poczułam, że moje serce bije jak bongo na letnim festiwalu. Anka podała mi mały, płaski kamyk, znaleziony na plaży na Braczu. Włóż to do kieszeni. Poczuj jego ciężar. To jest ciężar twojej godności. Przypomnij sobie, po co tu jesteś. Nie dla zemsty, ale dla siebie. Kropka. Włożyłam go do kieszeni. Wychodząc z biura, spojrzałam w lustro. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat dopiero zaczynałam rozumieć, kim jestem. Strach był nadal, ale był wymieszany z ekscytacją. Wiedziałam, że Mate będzie mnie atakował, grając na naszych wspólnych, trzydziestoletnich wspomnieniach. Ale ja miałam nagranie, które te wspomnienia spaliło. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Sąd w Zagrzebiu to miejsce pozbawione ciepła Dalmacji. Chłodne, szare mury, formalne twarze i cisza, którą przerywają tylko szelesty papierów. Siedząc obok Anki, czułam się jak intruz. Miałam na sobie swój pancerz, jasny kostium i ten mały kamień z Braczu w kieszeni, ale w środku drżałam. Mate siedział po drugiej stronie, obok swojego starszego prawnika z żondaru.
Miał na sobie drogi garnitur, włosy starannie zaczesane. Wyglądał na szanowanego, zasmuconego męża, który został niesprawiedliwie oskarżony. Kiedy nasze spojrzenia się spotkały, Mate uśmiechnął się, był to uśmiech pełen pogardy i protekcjonalności. Jakby chciał powiedzieć, znowu wpadłaś w kłopoty, Kaja. I tak wrócisz do domu. To mnie zabolało. Przez chwilę zapomniałam o nagraniu, o pieniądzach, oliwkach, a poczułam się jak ta dwudziestopięcioletnia dziewczyna, która pierwszy raz słuchała jego rozkazów. Sędzia, chłodna kobieta po pięćdziesiątce, skupiła się na formalnościach związanych z podziałem majątku. Mówiła o procentach, nieruchomościach i biznesie turystycznym. Ani słowa o zapachu lawendy, o ciężkiej pracy w masliniku, ani o latach wspólnego życia. Adwokat Mate zaczął od ataku. Twierdził, że Kaja jest ekstrawagancka i że jej rola ograniczała się do prowadzenia domu, co zgodnie z chorwackim prawem nie dawało jej takich samych praw do zysków z biznesu turystycznego Mate. Zirytowało mnie to, ale Anka położyła mi rękę na ramieniu. Spokojnie. To tylko teatr, szepnęła. Mate potakiwał swojemu adwokatowi, patrząc na mnie z fałszywym smutkiem. Wiedziałam, że kłamie w żywe oczy na temat naszych finansów, w szczególności ukrywając pieniądze w Dubrowniku. Ale to nie był jeszcze czas na ten cios. Musiałam czekać. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. W swojej przemowie Mate opisał mnie jako osobę, która od lat ma problemy z samotnością i depresją, sugerując, że moje odejście było wynikiem niestabilności psychicznej, a nie jego zachowania. Pracowałem całe życie, ciężko, by zapewnić jej i dzieciom godny byt, mówił, a jego głos zdradzał ledwo kontrolowane wzruszenie. Muszę przyznać, że był dobrym aktorem. Wyglądał, jakby naprawdę cierpiał. To mnie rozwścieczyło. Oczywiście, Mate zawsze pracował, ale nigdy nie doceniał faktu, że ja, Kaja, nie tylko prowadziłam dom i wychowywałam dzieci, ale także prowadziłam ten maslinik, który przynosił nam stały dochód. Potem przyszła kolej na oliwki. Mate powiedział, że maslinik to stara ziemia, która wymaga ciągłego dotowania i że jest prawie bezwartościowy, jeśli chodzi o rynkową wartość. Zeznawał, że to ja go chciałam i że to mi wystarczy. To było moje dziedzictwo, ziemia mojej baba, a on chciał mi wmówić, że to jest śmieć. Poczułam ucisk w piersi, jakby gaj oliwny dusił się razem ze mną. Właśnie wtedy Anka podniosła rękę. Wysoki sądzie, powiedziała Anka, a jej głos był spokojny i ostry.
Wnoszę o wgląd w pełne wyciągi bankowe powoda z ostatniego pięciolecia, włączając to konta w Dubrowniku, ponieważ mamy poważne wątpliwości co do zadeklarowanej wartości nieruchomości i zysków z biznesu turystycznego. Istnieje możliwość, że powód ukrył aktywa wspólne, jednocześnie umniejszając wartość pracy i wkładu mojej klientki w rodzinne przedsiębiorstwo, w tym w utrzymanie masliniku. Kiedy Anka wypowiedziała słowo Dubrownik, Mate gwałtownie uniósł głowę. Widziałam w jego oczach czystą panikę. To nie był już smutny mąż. To był mężczyzna, który został przyłapany na kradzieży. Sędzia odnotowała wniosek Anki i przeszła do mnie. Nadszedł czas na moje zeznanie. Kiedy wstawałam, czułam na sobie ciężar wzroku wszystkich. W tym Mate, który wpatrywał się we mnie z taką nienawiścią, że prawie zapomniałam, co mam powiedzieć. Chciałabym opowiedzieć o trzydziestu latach miłości, która zmieniła się w ciszę. Ale wiedziałam, że muszę mówić o faktach. Mówiłam o godzinach spędzonych na pielęgnacji gaju, o zarobkach, które Mate zawsze zabierał na inwestycje, o braku szacunku do mojej wiedzy i pracy. Mówiłam, że to Mate, a nie ja, próbował zniszczyć nasz majątek i naszą rodzinę. Kiedy skończyłam, Anka znów się odezwała. Jej słowa były bombą z opóźnionym zapłonem. Wysoki sądzie, chcę teraz wyraźnie zaznaczyć, że nasze roszczenia dotyczące podziału majątku i zadośćuczynienia oparte są nie tylko na dowodach finansowych. Opierają się one również na głębokiej i udokumentowanej historii przemocy werbalnej i emocjonalnej, która trwała przez lata. Mate zerwał się z krzesła. To kłamstwo. Absolutne kłamstwo. Krzyknął, łamiąc protokół. Jego prawnik złapał go za rękaw, ale było już za późno. Mate ujawnił swój strach. Anka czekała, aż sędzia uciszy Mate, a potem kontynuowała, patrząc mu prosto w oczy. Dysponujemy twardym, cyfrowym dowodem, który jednoznacznie obrazuje pogardę powoda dla mojej klientki, dowodem, który rzuca zupełnie nowe światło na cały ten związek i na jego twierdzenia dotyczące jej niestabilności. Dowód, który wprost nazywa moją klientkę śmieciem. Mate zbladł. Spojrzał na swój telefon leżący na stole. W jednej chwili zrozumiał, że wściekły krzyk, który miał go uwolnić, stał się dowodem, który go pogrąży. Po tym, jak Anka wypowiedziała słowo śmieć, w sali rozpraw zapanował kompletny chaos. Mate był purpurowy na twarzy. Jego adwokat natychmiast zerwał się, protestując głośno, że dowód został zdobyty w sposób nieetyczny i jest próbą szantażu emocjonalnego.
To prywatna kłótnia małżeńska. Sąd nie ma prawa do wglądu w nagrania domowe. Krzyczał starszy prawnik. Mate patrzył na mnie z taką nienawiścią, że musiałam mocno ścisnąć w kieszeni kamień z braczu, żeby przypomnieć sobie, gdzie jestem i dlaczego. Sędzia, chociaż z wyraźną irytacją, utrzymała jednak porządek. Była prawnikiem starej daty, ale jej ciekawość, a może i poczucie sprawiedliwości, zostały wzbudzone. Spojrzała na Ankę, a potem na Mate, który wciąż dyszał z wściekłości. Panie Mate, proszę się uspokoić. Prawo rodzinne nakazuje nam ocenić charakter i wkład obu stron w małżeństwo. Jeśli nagranie rzuca światło na to, jak powód odnosił się do pracy i godności pani Kai, co ma bezpośredni wpływ na podział majątku, sąd musi to rozważyć. To była nasza szansa. Mate próbował jeszcze raz interweniować, ale sędzia stanowczo zażądała, aby Anka przygotowała nagranie do odtworzenia. Czułam, jak całe moje ciało drży. To było jak operacja na otwartym sercu. Zaraz mieliśmy publicznie ujawnić brzydką, ukrytą stronę naszego małżeństwa, tę, o której wiedziały tylko cztery ściany naszej konoby w Szibeniku. Wszyscy wstrzymali oddech. Anka podłączyła telefon do systemu nagłaśniającego sądu. W ciszy słyszałam szmer tłumionych emocji. W sali rozpraw rozległ się ostry dźwięk głosu Mate, wzmocniony głośnikami. Słychać było uderzenie w stół i jego furię. Jesteś stara, Kaja, niepotrzebna, a twoje pomysły są nic nie warte. A potem, to jedno, straszne zdanie, twoje miejsce jest w śmieciach. W tej chwili Mate skurczył się na krześle. Spojrzał na mnie, jakby błagał o litość. Ale to nie był koniec. Właśnie wtedy, kiedy wszyscy myśleli, że to już wszystko, nastąpił zwrot akcji. W nagraniu, tuż po obelgach, Mate, wciąż pod wpływem alkoholu i emocji, dodał coś, co wtedy uznałam za bełkot, ale co Anka kazała mi przetłumaczyć w Zagrzebiu. A teraz to wszystko, ten twój głupi maslinik, musi pójść do diabła. Muszę to sprzedać temu Niemcowi z Trogiru, bo inaczej on weźmie apartamenty. Muszę spłacić tę głupią pożyczkę. W sali rozległ się szmer. Mate zamknął oczy. Okazało się, że ukryte pieniądze i próba zaniżenia wartości masliniku nie wynikały tylko z jego chciwości. Wynikały z desperacji. Mate wplątał się w ogromny dług, biorąc pożyczkę od nielegalnego pożyczkodawcy, by rozbudować apartamenty, o czym nikomu nie powiedział. Aby spłacić rosnące odsetki, planował w tajemnicy sprzedać ziemię mojej baba, moje dziedzictwo, i to za ułamek jej prawdziwej wartości.
W oczach Mate to ja i moje oliwki byliśmy przeszkodą, śmieciem, który stał mu na drodze do ratowania własnej skóry. Obelga nie była tylko atakiem emocjonalnym, była elementem cynicznego planu finansowego. Sędzia poprosiła o wstrzymanie nagrania. Spojrzała na Mate. Panie Mate, czy to prawda, że planował pan sprzedać współwłasność bez zgody żony, aby spłacić nieujawniony dług, jednocześnie umniejszając wartość tego majątku? Mate, blady jak ściana, milczał. Jego adwokat szeptał mu do ucha, ale on tylko pokręcił głową i, nie mogąc znieść wstydu, wybiegł z sali rozpraw. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Po ucieczce Mate, sędzia nie miała wątpliwości. Dowody były niezbite. Mate nie tylko dopuścił się przemocy werbalnej i emocjonalnej, ale także próbował oszukać mnie finansowo, ukrywając aktywa i dezinformując sąd. Po kilku tygodniach nadeszło orzeczenie. Otrzymałam sprawiedliwy podział majątku, dużą część zysków z apartamentów, ale co najważniejsze, pełne prawo własności do masliniku. Mój gaj oliwny był bezpieczny. Mate został uznany za niewiarygodnego i musiał pokryć wszystkie koszty sądowe. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat wróciłam do Szibeniku. Tym razem nie jako żona Mate, ale jako Kaja, właścicielka ziemska. Zapach lawendy i oliwy był inny, teraz pachniał wolnością. Mój syn, Tamysław, który mieszkał w Zagrzebiu, przyjechał mnie odwiedzić. Kiedy opowiedziałam mu o ukrytym długu i próbie sprzedaży ziemi, zrozumiał, że nie walczyłam z ojcem, ale o nasz rodzinny honor. Usiedziałam pod najstarszym drzewem oliwnym, drzewem, które zasadził jeszcze mój bida. W kieszeni miałam kamień z Braczu. Przypomniałam sobie moment, w którym Mate krzyknął, że moje miejsce jest w śmieciach. Uświadomiłam sobie, że moje miejsce było tu, na tej ziemi, która przetrwała burzę i ogień. Moje miejsce było w mojej godności. Nie żałowałam ani jednej minuty tej walki. Miałam pięćdziesiąt pięć lat, a życie dopiero się zaczynało. Planowałam posadzić nowe drzewka i kontynuować tradycję. Moje miejsce było tam, gdzie ja chciałam, żeby było. To jest moja historia o odwadze, która narodziła się z jednego nagrania. Czasem, aby odzyskać siebie, trzeba postawić wszystko na jedną kartę. To już koniec tej opowieści. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału.